Witamy, nazywamy się Frument Project.
Jesteśmy zespołem z Radomia, który wykonuje muzykę inspirowaną folklorem ziemi radomskiej.
Naszym największym marzeniem jest nagranie debiutanckiej płyty.
Aby zrealizować to marzenie, potrzebujemy trochę kaski. Możecie nam w tym pomóc przez portal polakpotrafi kropka p l, gdzie zorganizowaliśmy specjalną akcję.
Oprócz satysfakcji z posłuchania naszych dźwięków, na darczyńców czekają różnego rodzaju nagrody w postaci płyt C D, koncertów, a także spotkań z nami, wspólnych wypadów, kolacji i różnych innych ciekawych atrakcji.
Czasu jest niewiele. Akcja kończy się piętnastego listopada. Także prędko logujcie się na Polak Potrafi i...
Co łaska.
i co łaska.